Hejka! W dzisiejszym odcinku nagram Wam bardzo wyczekiwany przez Was film, ponieważ bardzo dużo osób o niego prosiło na przykład w wiadomościach prywatnych na Instagramie czy na TikToku. A tym filmem będzie Room Tour. Jeżeli filmik Wam się spodoba, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Bez dłuższego przedłużania, zaczynamy! Tutaj są drzwi od mojego pokoju, a na nich łapacz snów. Zapraszam Was więc do środka. Hejka, już jestem w środku i od razu na pierwszym miejscu chciałam Was przeprosić, jeżeli będziecie słyszeli jakieś odgłosy wiertarki, ale mój sąsiad akurat w tym momencie ma remont, więc nie zwracajcie na to uwagi. Okej, najpierw chyba przejdziemy od strony toaletki i tutaj właśnie jest ona, hejka. I tak, oczywiście bardziej dokładną jej organizację, tak samo jak mojego biurka, macie już na moim kanale, więc możecie tam zajrzeć. Okej, ale już tak ogólnie, no to tutaj mam moje wszystkie mgiełki, balsamy czy perfumy. I taką małą kolekcję okularów, nie jest ich jakoś dużo. Okej, ale przechodząc już do biurka, tak ono się prezentuje, no i jest ono z Ikei oczywiście. Mam takie kratki, yy, sztuczną monsterę i plan lekcji. Tu mam taki obrazek i na nim jest przyczepione kilka kwiatków. Nie wiem, dzisiaj się już chyba nie umiem <laughs> wypowiadać, ale tak, jest tutaj kilka zdjęć właśnie z różnymi kwiatami. No i przechodzimy do mojego królestwa, czyli łóżka. Um, tak ono się prezentuje i jest ono z Ikei. Ale przechodząc już do parapetu, to tutaj mamy tak. Moją skarbonkę, jakiś zegarek, spray właśnie do moich kaktusów, one są tutaj. Mm, to są chyba jedyne kwiaty, które umiem utrzymać przy dłuższym życiu, bo niestety nie za bardzo się na tym znam, ale bardzo je lubię. Tutaj mamy różne świeczki jeszcze, na przykład dwie z Yankee Candle i jedną z Douglasa i oczywiście one były wszystkie z kalendarza adwentowego. Tutaj mam taki biały kominek, on chyba był z Pepco i takie jeszcze trzy małe krzesełka, ale one były już do wcześniejszej dekoracji, no ale dalej jakoś tak fajnie się tutaj prezentują.
Okej, teraz możemy przejść do czegoś, co jest z drugiej strony łóżka, czyli taką tablicę magnetyczną. Mam tutaj dużo różnych zdjęć. Tutaj mam kilka wydruków, a tutaj mam po prostu zdjęcie z autografem. Tu mam takiego grzybka, ale widzę, że się już odkleja. Tutaj także mam różne moje rysunki, jeżeli można to tak w ogóle nazwać. Tutaj mam taką dłuższą szafkę i w niej ogólnie mam też ciuchy. Ok, teraz taka szafka nocna bardziej. Więc tak, tutaj mam moje chusteczki do nosa, a jak wiadomo, na tę porę się bardzo przydadzą. Tutaj mam moją listwę. No oczywiście obok mam taki koszyczek z ładowarkami, a jest on bardzo mi potrzebny, ponieważ ja mam dużą tendencję do ich gubienia. Mam takiego kwiatka, on jest chyba z Pepco, no i oczywiście sztuczny. Taki kuferek i ogólnie większość tu mam albo z Ikea, albo z Pepco i właśnie ten kuferek chyba też jest z Pepco. I w nim mam na przykład właśnie kilka świeczek, czy jeszcze jakieś małe balsamy. A tutaj na nim stoi taki mega duży zegar. No i teraz przechodzimy do takiego kąciku, który chyba najbardziej mi się podoba, ponieważ jest tutaj chyba wszystko, co tak lubię, czyli rośliny, kolor niebieski, no i Instax. Czyli mam tutaj takie drzewko, oczywiście także sztuczne i ono jest z Ikei. Tutaj takiego kwiatka, ono jest z Pepco, Instax i do niego album ze zdjęciami. Ok, teraz możemy przejść do półki i tutaj mam moje dwa kuferki. W jednym chyba są lakiery i jest ich dosyć dużo. Tutaj mam taką fioletową miejscówkę, ja tak na nią mówię, no bo sami widzicie. Tutaj mam takie masełko do, do demakijażu z Faceboom, różną świeczkę jakieś i tak dalej. E, moją mini kolekcję z Florence. Jest tutaj między innymi olejek do ust, krem pod oczy i maseczka. Tutaj mam kolejną roślinkę i ona także jest z Pepco. No i jeszcze nie powiedziałam, mam taką lampkę. Um, oczywiście z napisem Florence, no bo jak inaczej. I tak, teraz tu mam taki kącik jakby i na nim sobie wiszą moje różne torebki, tak samo pokrowiec do Instaxa czy moja czapka z daszkiem, <laughs> ale raczej już um, na ten rok mi się chyba nie przyda. A tutaj mam po prostu taki jakby roller czy kółko do ćwiczeń i śmietnik. Tutaj mam moją dosyć dużą szafę. Tak wygląda.
Bluszcz, na którym chyba najbardziej lubię nagrywać, ponieważ bardzo ładnie się prezentuje. No a pod nim jest mój plecak z Vansa. No i raczej tylko tutaj będzie stał, bo nie mam dla niego jakiegoś lepszego miejsca. Tutaj mam e, plecak z Victoria's Secret, tutaj torebka z Bershki. Tutaj mam taką torebkę, ona mega ma fajny pasek właśnie tutaj z takim zielonym ogniem. Ona jest z Cropa, tutaj ta torebka także i tak samo, nie, ta jest z Shein, tak. A jeszcze pod nią mam taką maszynę do robienia paznokci żelowych, czyli hybryd. Tu mam różne takie um, drobiazgi do nich, czyli na przykład różne brokaty, czy jakieś cekinki um, i tak dalej. A tu już mam samą lampę z Neonail. Okej. No i jeszcze tak na szybko, jakbym przeszła, mogę Wam pokazać, bo to jest już wszystko i tak to się prezentuje z mojej perspektywy. O! No i tutaj już kończymy. Okej, w tym filmie to już chyba wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jeżeli mam rację, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!